Która? Kurwa, 9:30. Co jest grane? Przecieka ten, kurwa. Trzeba umyć łapska, higiena podstawa. A, to będzie kolejny ciężki dzionek. Cholipka, jak ja wyglądam. Musiałem rozpuścić dredy. Ach, jeszcze trochę głowę przemyć, tak jest. Okej. Co my tu mamy? Kurwa, nic z tym alienem nie pasuje. No dobra, wezmę tą może bandamę. A, do tego niech będzie ten t-shirt pod kolor. Okej. Jakieś krótkie gacie, bo gorąc. I jakieś buty. Ogniste buty? Kurwa. No niech będzie, kurwa. Niech się kamufluje. Okej. Spod komodzinki wystaje siatunia z moimi draksami. Czas zarobić. Okej. Na razie muszę poruszać się tym. Zentorno zostało zawinięte na warsztat. 20 godzin będą naprawiać. Gdzieś tam łożysko poszło na wstecznym, kurwa, gwincie. Muszę się poruszać tym, ale dobra, to jest wtyka. W płaszczu, kurwa, jakiś dyrygent jebany. Aha. Zadymeczka, kurwa. Okej, jeszcze 500 metrów do Wiozol News. No tam jest taka ciekawa grupka hipsterów, która była zainteresowana moją ofertą. Opierdzielimy to i potrzebujemy dodatkowej gotówki na klamkę, uzbrojenie. No to jest dziubane. Dziubane Sandy Shore. Gdzie są wszyscy? Co jest choli licha? Kurwa, ja latam z całą siatą, moich nie ma? Czy to jest wystawa totalna? Dzień dobry. Kurwa, pusto. Co jest grane? Oj, zdróweczka, wariaciku. Temacikiem podjeżdżam. Ta, LOG, LOG. Słuchaj, jest metka na samym końcówce. Laboratoria przenieśli, to można powiedzieć ostatnie rzuty są. Będzie coś z tego byczku? Oczysta dolców. 3 sztuki dla ciebie. Dobra, dobra, daj 1700. W porządku, w porządku. Jakbyś miał kogoś, to w Samarce masz mój numer telefonu. Do zobaczyska. Siema, Chen. Ej, Chen, słuchaj, jest sprawunia. Wyszedłem, wracam do biznesu. Mam jeszcze tego łupu cupu. Mógłbyś napisać do chłopaków, że wracam? Bo to zrobiliśmy kilku klientów. Okej, kumam. Mogę się wykazać, mogę dać teraz coś w kredyt, poczęstować chłopaków. Jasne. Dobra, Chen coś weźmie, Chen zawsze coś bierze. Tak będzie, Chen. Dobra, dam twojemu człowiekowi. Proszę bardzo. To jest skoki, 70%. Stestujcie, jak ktoś to dzwońcie. Trzymam wizytówkę, trzymaj się. Postać, coś poświrować. Siemanko! Może podwózka? Może jakieś ciastka harcerskie? Hm?
Zbieramy na biedne dzieciaki, na psiaki. No, tak się składa, że wszystko, proszę pana. Tak się składa, że wszystko. Od koks po palenie, po dobrą metkę. W dobrych cenach. Można sobie przetestować, tak. 2 giety Rudy Lantisa, to będzie z 4 gieta na skruchę. Teraz tutaj walicie frana, jakby was pies obserwował tutaj. A jeszcze grzebanie i se grzebiesz w furce. O, niby tutaj coś się dzieje. Aha, coś się dzieje niebezpiecznego. Co jest? Kurwa, zawiesiło się, ja pierdolę. No nie wierzę w to. O, ciotka Rose. Zostawię jej tak samej. Siemano, ciociu Rose. Witam serdecznie. Ja z pakiecikiem. Tak jak kiedyś gadaliśmy. Pamiętamy, ciocia? Ta, tym pakiecikiem pomocniczym, leczniczym, z przyspieszeniem i z pankiem, dokładnie tak. Mam to w dobrej cenie teraz. Aha, tak jak ostatnio się umawialiśmy po 600 dolców. Proszę bardzo, ciociu. 2 giety. Jak zwykle służę pomocą i numer ciocia zna. Do widzenia, miłego dnia, miłej soboty, KSW potem leci, może pani ciocia sobie oglądać. Czy to nie Rupert? Rupert Kawosz, kurwa, z Beverly Hills? A, pomyślmy, chwilka, chwilka. No tak, no to jest Rupert, kurwa. Rupert! Rupert! Rupert, pamiętasz mnie? Da, pamiętasz mnie, to ja Logan. O, sorry, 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 chodzi o temat, bo na kawę ci oddam, policzę ci taniej. Trzymaj, tam 20 sobie zostaw za tą kawę, sorry, nie chciałem ci wylać. Trzymaj się, Rupert, kozak brudka. Nie ma problemu, ja też się nie gniewam. A, wpadłem na Ruperta, a nie będzie zły. No i to jest to, uhuhu, wygłodniała klienteria. Czekajcie, ocenię profil klienta. No, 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 no. Babućka na pewno będzie chciała coś przypierdolić. A, spróbujemy. Ta, Rupert dziwny, wygrzany gościu. Wygrzany Rupert, wygrzany Rupcio, wygrzany Rupcio Rupci. Prawda dźwięk? What up, boy?
Przy tej stacji koło warzywniaka?
Tak jest, zaraz będę. Mów do mnie Bigos Obrody, Bigos Boy. Mam tu do załatwienia coś, daj mi 5 minut, papen.
Dobra. Okej, Bigos boy.
No ja to za chwilę będę. Kurwa, spłoszyła się ciocia Sue. Wujku Lu, jest prawunia. <laughs> Wybrałem się ostatnio na przejażdżkę w swoje strony, na wieś, na village. I ogarnąłem fajny temacik. Może chciałby wujek Lu spróbować, albo ekipa. A, kuzyn Steve, proszę bardzo. Jasne. Rudolantis. Tak. Okej, jasne. Jak będę miał coś więcej, to ciebie zadzwonię. What's poppin', boy? Właśnie tak. No właśnie, wujku Lu. To co? Będzie coś? Kurwa, ogarniane? No wiem, że wujek by chciał coś spróbować. Okej, okej. Jeszcze niech ziomeczku, niech na Whatsappie niech wujcio spyta. Dobra, wujkowi coś wciśniemy chyba. Dobra, będę spadał, bo mogą się kręcić, kurwa. Mogą być mnie na radarze, wiesz o co chodzi. No to jak mówię, po 200 dolców mogę zrobić sztukę, to? Wow, teraz zaciekawiony? Dobra, what's poppin', trójka dla ciebie. Okej, 8 stówek, nieźle. Trzymaj się, mordziu, w kontakcie. Dobra, idziemy pod Ediego, coś zarobiliśmy. Eddie, tutaj! Tutaj, Eddie.
Siemano, Bigos.
Siema, wariacie. Ty, słuchaj, muszę na chwilę coś załatwić. Pomógłbyś mi, pożyczyłbyś mi 500 czyściochów?
Jasne.
Zablokowali mi na 2 godziny konto.
Ty słuchaj, bo ja będę musiał wrócić do Sandy dokończyć naprawę.
Naprawę motocykla?
Ta.
Dzień dobry, ciociu Betty. Ja ci potem to wszystko zajadę, tylko zablokowali mi. Będę musiał odebrać moją zentornicę, kurwa, z parkingu.
Trzymaj.
No właśnie tak, ciepła gotóweczka. Uuu, klocuszek. Jasne, dzięki.
No.
Zaraz ci oddam, zaraz ci oddam.
Luzik, ty jak coś to możesz sobie wziąć motor, ja muszę podjechać tam szybko.
Dobra, Ale twój motocykl? Gdzie on jest?
Tak, tylko go pilnuj.
Jasne, ale który? Ten czerwony? No dobra, a ty gdzie jedziesz?
O!
O kurwa, ostro.
To moje, tylko zapomniałem kluczyków właśnie, tu też. Muszę.
Dobra, dobra.
Ja muszę do Sandy podjechać. Dokończyć.
Sandy do garażu?
Ta, tam nie opoda, tam gdzie mnie spotkałeś, bo tam jest kurwa uszczelka mi poszła i muszę ją dokleić jeszcze.
Dobra, no to spotkamy się tam w okolicy, okej? Motocyklem tam przyjadę.
Tak, dobra, idealnie.
Dobra, no to za niedługo tam będę, tylko coś tu ogarnę.
Dobra, trzymaj się, bigosowy.
Yo, ciociu Betty, ciociu Betty, czy macie te zdrapki jeszcze, co można wygrać zajebiste pieniądze? Właśnie tak. Oh yeah, okej. O, dawno nie drapałem nic. Powiedziałem, że z tym kończę, ale kurwa, jest taki ładny. A, nie mogę otworzyć jej. Dobry.
Dzień dobry.
A, Francuz, ty, hola, hola, gdzie ty idziesz? Ty nie kręciłeś się po send...
Logan?
Na kto, kurwa? Bigos Boy, mordziu. No Logan, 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 tylko muszę się, kurwa, wiesz, ukrywać. Ty dawno cię nie widziałem.
Co się stało? Cześć w ogóle. No, mnie nie było, ja byłem we Włoszech.
Siema. Jak we... A, europejskie wycieczki, kurwa, ostro.
No byłem na... Ten...
No i coś tam porabiał w tych Włoszech?
Byłem na pokazach mody w Mediolanie.
A, o kurczę, no.
Francesco Ferrucci był. Taki znany.
Kto?
Francesco Ferrucci.
A, Ferrucci, no oczywiście, Ferrucci, jasne, Caligardi, Vivalcesco, najlepsi, no najlepsi. No wiesz, ja też nie mogłem jechać, bo miałem interesy, wiesz. Branża sprzedaży, marketingu się nie może... Nie ma przerwy, nie ma wolnego. Ludzie biznesu tacy jak ja, no nie mają przerwy. Cały czas trzeba mucić, mucić, działać, działać. A ścigasz się w ogóle dalej? Jeździsz coś? Czy odstawiłeś to na bok?
Nie, na razie mam na boku. To nie byłem dawno.
A, na boku. Bo my też tam rasowaliśmy te fury, wiesz, nie wiem, czy ty pamiętasz, Zentorno już zawinąłem.
Nie, to nie wiem nawet, że miałeś.
O kurde, ty Francuz, ciebie dawno nie widziałem, rzeczywiście, nie, to mi się wszystko już pląta. Myślałem, że dalej się ścigasz, tylko tam po Europie. Swojego czasu byłeś dobry.
Znaczy, no, nie, samochodu nie miałem tam, nie.
No dobra.
Jeździłem jakimś służbowym.
To teraz co ty robisz po tych Włoszech całych? Co tutaj działasz?
Teraz wróciłem dopiero. I no to pracy chciałem wrócić, nie?
A gdzie ty pracowałeś?
Na tirach.
A, ty dalej Wolkę dobrze płaci, czy nic z tego?
Dobrze wchodzi, no.
Dobrze płaci, dobrze płaci.
Na razie jest krucho z tymi, z pracownikami, wiesz.
A, ludzie się wykluczają, podobno jakaś zaraza na mieście, kurwa, też mało ludzi lata. Były te strzelaniny, kurwa, jakieś porwania. Gruby syf siedział. No, nawet ja sam mieszkam poza miastem teraz, nie siedzę już tutaj. Tu przyjeżdżam tylko do roboty, do Sandy. Dobra, słuchaj, Francuz.
Ach, ja tu mieszkam obok w roku, tam.
Na Ginger Street.
Ach, ten.
Tak, mieszkałem tam kilka dobrych miesięcy. Dobre melanże tam były. Słuchaj, jestem troszkę zajęty, muszę odebrać Ediego. Może spiszemy się później.
Dobra, pewnie. Dobra, jak chcesz.
Ty masz mój numer?
No, poczekaj. Tam mam.
Dobra, to napisz mi tam SMS-a i będziemy się zgadywać.
Dobra, dobra.
Ogarnę tylko coś z Eddiem, jesteśmy w kontakcie. Do zobaczyska, Francuz.
Pewnie, pewnie. No hej.
Dobra, teraz do Sandy, do Edwarda.
<clears throat> To jest ten garażyk. Cyk. Kurwa, więcej zwierzaków niż ludzi tutaj w tych okolicach. Nie poznałem w ogóle tego terenu, tak. Inaczej to wygląda, jak z jakichś Gwiezdnych Wojen, ukryta baza wojskowa. Ej, what up, EDDIE, jesteś? EDDIE! Gdzie on jest? Może go psiarskie złapały. EDDIE! A, co tu mamy? Hu, hu. Tutaj? Ha. O, wo, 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 co tu mamy? No nieźle. Ktoś sobie chyba zapomniał wziąć. No trudno, znalezione, nie kradzione. That's fucking right, papy. Yeah. Polipka, nie ma twarda. Co jest z nim nie tak? O, coś takiego na luzaku. Nie, przypałowe, za bardzo przypałowe. Takie sportowe, szybkie do roweru. Gucci goggles. Że te OG Bigos. OG Bigos. Stówkę za okulary? Was pojebało? Ja pierdolę, kawał plastiku. Dobra, dobra, tak biorę, biorę, biorę. Okej. Gucci Bigos. Pierdolamy stąd. Siemanko, Pat. Pat Kolarz. Zasiedlowy kolarz. Jak ktoś zostawił furkę, ale jaja. Zbieg z miejsca zdarzenia. Są kluczyki, no i kurwa elegancko. No a zajeżdżałem pod klub. To jest taki klub rockmenów. Gabriela. Taka dupera tutaj, dogadałem się z nią, odpala mi 20%. Ona podsyła klientów. Siemano. Dobry. Siema, Gabriel. Siemano, to jest ekipa? Uhuhu. No to co panowie, wy widzę pierwszy raz, testerzy. Raczej od alkoholu. No dobra, ja to posortuję, dajcie mi chwilkę. Gabriel, to ci goście? Okej, kumam. No dobra, możemy ich ściąć na kaskę. Dobra panowie, sobie porobimy to tak. Każdy według smaku. Mam palenie, mam metkę, mam koksik wariaciku. Wiem, to na początku może pierdolce możesz dostać od nas, ale będziesz powoli sobie testował. Wszystko jest na kartkach opisane, jak to szamać. Trzymaj dwa giety. To będzie 750 dolców. Wszystko jest na takich moich karteczkach opisane, co i jak. W środku Samary. Plus mój numer telefonu. Jakbyście się coś pytali, to możecie dzwonić. No nie patrz na mnie, mówię ci poważnie. I powoli teraz wyjdźcie z baru. Jeden, nie jeden za drugim, tylko jeden i wiesz, poczekaj następny.
Yo, what up?
Ej, yo, what up, ty słuchaj, zgarnąłbyś mnie z trzeciego klubu poza miastem? Trzeci klub Peace Wesser się nazywa.
Ta. Zaraz będę. Yellow Jack w sensie chyba.
Dobra. Ta, może że nie wiem, tu pisze Pierce Wesser Country Club.
Dobra, będę zaraz, siemano.
No, elo. Siemaneczko, wróciłem. O kurwa, co jest z wami? Halo, gdzie są wszyscy? Na chwilę tylko proszę się odlać. Łoczy kręca, ale wężul. No dobra. <coughs> Zamknięte. Ale to nakopcone? Suzy, Elizabeth. Kurka wodna. No i chuj, wszyscy klienci uciekli. O. Właśnie, motocykl Diego. O kurka wodna, się gościu wkurwi. O, no to nieźle. O kurka wodna. A, w garażu jest, właśnie. Właśnie, ta.
Myślałem, że tu nim podjeżdżałem. Byłem przekonany, że nim tu podjeżdżałem. A bo to był samochód, ta.
O kurwa!
Siemano, wariacie. Ta.
Ale pomarańczka!
Coś w tym stylu, musieli trochę, wiesz, wtopić tłum.
Ale ładnie wyglądasz w tych okularkach.
Przypał przez tego kowboja, kurwa, wpadłem w tarapaty, jest jakiś list gończy za mną. Ten kowboj mnie wpierdolił na ciężką minę. Połączył mnie z jakimiś, kurwa, porwaniami, chuj wie z czym. Ja ci dupia. Muszę stąd spierdalać, muszę podjechać pod parking i pod garaż tutaj, do lokalnego, do Benego.
Chujnia. Oj. Ty widziałeś, co tam wyrosło, kurwa?
Co wyrosło?
No las, patrz na prawo.
<laughs> No ta, no ta. O kurwa, rzeczywiście.
No ja się nie śmieję, serio mówię.
Ty, EDDIE, gdzie jesteś?
No co jest, garnuchu? No właśnie wyjechałem z Sandy, jadę do miasta.
A my do garażu podjeżdżamy, do tego lokalnego Benego, koło tej beczki. Pamiętasz?
Aha, w Sandy, ta?
Ta, to jest chyba Sandy, tylko tu tyle drzew, że nie pamiętam tego miejsca tak dziwaczek zapamiętałem.
Jadę tam. <laughs> O, wyrosło dosyć szybko. Nie, nasterydowali je czymś chyba.
Ale tu zajebiście.
Dobra, dawaj tu po ten garaż.
Jadę tam.
Tu w lewo, w lewo, do Benego.
Kurwa mać. Jakaś wioska pradawnych mistrzów to wygląda.
Ta, z jakichś Gwiezdnych Wojen, stary. Zaraz to będzie EDDIE. Ty patrz, co tu znalazłem w ogóle. Patrz to.
Jak to znalazłeś?
No, leżało, stary, ho. W chuj to z jakichś złomiarskich rzeczy. Jakiegoś gniotu. Benego nie było tu od kilku dni. Normalnie pusty warsztat stoi. Tu w kartonach leżało. Jakby ktoś chciał to gdzieś schować. Nie wiem, co na tej klamce jest, może ktoś to, wiesz, odpierdolił kogoś i, wiesz, chciał się pozbyć. Ale stary, 70 amunicji za darmo. Kurwa, jak ja jestem bezbronny, od razu zawinąłem. Jak coś, to nic nie przewieje Benemu.
Kurwa, nieźle. No ja wczoraj dwie klamki kupiłem, jak poszliście.
Co się z nimi stało?
No mamie.
A, zabrzmiało to, jakbyś miał je stracić. Ty słuchaj, gadaj z tym kowbojem coś? Dziś jakaś wymiana, stary, on mnie odbija dwóch gości, prawie dostałem kulę człowieku w głowę. Co on odkurwia?
Siemaneczko, panowie. Siema, młody.
Siema.
Yo, yo, yo.
Yo, what up? Yo, up, karnuchu. Co tam?
Yeah. Widziałeś, jaki las, kurwa, wyrósł?
Widziałem, no mówię, naszpikowali je czymś chyba. Ale spoko, podoba mi się.
No, mi też, mi też.
Ten.
Co tam, panowie? Ty słuchaj, Logan, bo spotkałem jakiegoś gościa, niedawno przyjechał do miasta, szukał roboty. Nie poleciłem mu niczego, więc pojechał do sadu i będzie miał nasiona, zbiera dla mnie nasiona.
A jak się nazywa ten gość?
Kurczę, nie pamiętam. Marty? Nie. Kurwa, nie pamiętam.
Martin? Kruger ten?
Ale jest... Nie Kruger. No Krugera to bym poznał od razu, tamten nie był garnuchem.
Okej. A masz do niego numer?
Mam do niego numer, no, zbiera do mnie.
Bo problem z ziarnami jest taki, że przenieśli wszystkie laboratoria, wypalili wszystkie szklarnie. Psiarnia węży, za tym jest jakiś podobno pies bojowy, który wykrywa kurwa jebane laboratoria i nie ma, nie wiadomo gdzie się kurwa wiesz. Ten susz cały kurwa suszy. Jest przypał z tym, ludzie mają ziarna, ale nie wiadomo gdzie to robić. Chyba że macie jakieś info.
Ajajaj. No ja nie mam, a Bob nie ma żadnej informacji, przecież Bob się tym zajmuje. On na tym zarabiał w sumie.
A masz do niego numer? Masz z nim skontaktować się jakoś? Albo czy wiedzie z meta, czy coś?
Mam, spróbuję, no. Krzychu?
Powiem, że wszystko.
Krzychu? Czekaj, dostałem SMS-a od dawnego ziomala, takiego Krzycha, małolata, takiego dresika, już dzwonię do Boba. Kurwa, ten Markus też mnie niepokoi. Gdzie on jest? Ty, słuchaj, Słuchaj młody, bo ten gościu wczoraj, który nam sprzedawał klamy, on ma jakieś wskazówki o Markusie.
No.
Wiesz coś na ten temat?
Wskazówki?
Ta, gdzie może ewentualnie być i powiedział, że ta informacja będzie kosztować.
No to stary, no trzeba od razu to kupić.
Ale wiesz, no to młody się z nim trzyma. Ty go znasz lepiej.
Jak on się nazywa?
Weź tam się dowiedz.
Flynn?
Finn.
Finn, Flynn, zawsze będzie Flynn, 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 Five.
Finn.
No dobra, zagaduj do niego, małolat.
<laughs> Aha, kto to?
Co to kurwa?